Co jest?
No kurwa, dotykam,
No.
naciskam, ale tylko wychodzi wiesz.
A tam działa?
A tutaj, natomiast tutaj, to wezmę i działa.
No. No. A, działa tutaj. A tu nie?
No nie.
Kur. A weź jeszcze raz spróbuj. Ale weź tak, pomerdaj tym kablem. On idzie w ogóle ten drut? A weź zobacz.
Co się stało? Natomiast jak tutaj u ciebie przejdę,
No.
no to normalnie idzie.
A kliknij. Ja nie wierzę. Aha. Daj spokój, kurwa, ty.
Nie idzie, tak?
Nie idzie tutaj. Ciekawe czemu. Majstra zawołaj, ty.
Prądu se dołóż tutaj! Prądu se dołóż! Prądu se dołóż tutaj, jak nie chce iść.
Wołaj majstra, kurna, ty.
Ale zajęty.